Witam serdecznie, zapraszam do wykonania gwiazdki szydełkowej. Ja mam taki zestaw, nie mam znacznika, jest to po prostu końcówka kordonka dosyć cienkiego, ale jeżeli chodzi o wykonywanie gwiazdek czy bombek, to uważam, że im cieńszy kordonek, tym lepszy, czyli najlepiej taki na ponad osiemset metrów na sto gram. No i wtedy też dobieramy oczywiście cienkie szydełko, ponieważ mój nie jest taki najcieńszy kordonek, ale to chyba dobrze przy omawianiu wykonania, bo chyba jest to lepiej wtedy widoczne. No to mam po prostu większe, większe szydełko jeden trzy. Zaczynamy od nabrania oczek łańcuszka. Ja już mam wykonaną pętelkę i na początek nabieramy oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No i jak już mamy te dziesięć oczek nabranych, chwytamy sobie ten, to pierwsze oczko, które wykonałyśmy, przeciągamy nitkę wiodącą i zaciskamy. Przechodzimy już do pierwszego okrążenia, próbując również ukryć w międzyczasie tą nitkę, którą zaczęłyśmy całą robótkę. Można sobie to przedziać przez oczka łańcuszka, będzie później łatwiej ukryć. No i tak, na początek trzy oczka na pierwszy słupek, nawijam nitkę na szydełko i już tutaj na tym okręgu wykonuję dodatkowo dwa słupki. I grupa będzie mi się składała właśnie z trzech słupków. Na przejście robimy trzy oczka łańcuszka. Nawijam nitkę i kolejną grupę sobie wykonuję znowu z trzech słupków. Raz, dwa, trzy. O, i cały czas ukrywam tą nitkę. I trzy oczka na przejście. I jeszcze raz nawijam nitkę. I tutaj już na most, na tym okręgu, przepraszam, znowu kolejne trzy słupki sobie wykonuję. Raz, dwa Trzy. I na przejście, tak jak poprzednio, znowu trzy oczka. No i oczywiście tak sobie działamy. Tych grup z trzech słupków muszę mieć osiem. Na ten moment mam cztery, mam trzy, więc jeszcze pięć. I cały czas przedzielamy sobie trzema oczkami łańcuszka. Pierwsze okrążenie już jest za mną i teraz tak jak połączyć. Nabieram tym razem, przepraszam, nawijam nitkę na szydełko, zahaczam się o pierwszy słupek wykonany w tym okrążeniu, przeciągam nitkę i wykonuję zwyczajny słupek. O, zamiast tych tradycyjnych trzech oczek łańcuszka. A dlaczego? A właśnie dlatego, żeby nie przechodzić później oczkami ścisłymi i nie pogrubiać wzoru. Drugie okrążenie. Na początek nabieram sobie trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek, nawijam nitkę i wracam na ten mostek akurat z trzech oczek łańcuszka, a tym razem, no a tym razem jednak ze słupka po prostu wykonany. I tak, nabieram trzy słupki, następnie cztery oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko, wracam na ten sam mostek i znowu wykonuję sobie trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Nawijam nitkę na szydełko, wskakuję na kolejny mostek z trzech oczek i dokładnie to samo wykonuję, czyli trzy słupki, o, cztery oczka, nawijam nitkę, wracam na ten sam mostek i znowu trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Jeszcze jedną grupę zróbmy razem, nawijam nitkę i bezpośrednio przeskakuję już na mostek bez żadnego przejścia. Od razu wykonuję słupek, więc jeszcze raz trzy słupki, cztery oczka, nawijam nitkę, wracam i znowu trzy słupki. O, i tak sobie działam dookoła robótki. No i tak to wychodzi. Łączymy teraz sobie motywy, czyli zahaczam po prostu o pierwszy słupek wykonany w tym okrążeniu, przeciągam nitkę i po prostu zaciskam. Przechodzimy do trzeciego okrążenia, czyli tym razem muszę przejść właśnie oczkami ścisłymi po słupkach, aby dostać się na ten mostek z czterech oczek łańcuszka.
No już jestem i teraz trzy oczka na pierwszy słupek, nawijam nitkę na szydełko i dorabiam sobie jeszcze raz, dwa, trzy słupki, a na mostek nabieram pięć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli mam cztery słupki, pięć oczek łańcuszka. Wracam znowu na ten mostek. No i dalej nabieram sobie raz, dwa, trzy, cztery słupki. Czyli taki mamy ten motyw. cztery plus pięć plus cztery. Kolejny motyw na kolejnym mostku, nawijam nitkę i od razu wskakuję bezpośrednio na ten nowy mosteczek i tutaj to samo wykonuję, czyli cztery słupki, tak, pięć oczek na przejście, trzy, cztery, pięć, nawijam nitkę, wracam sobie na ten sam mostek i znowu cztery słupki, raz, dwa, trzy, cztery. No właśnie, no i tak oczywiście działam dookoła gwiazdeczki. Kończymy sobie trzecie okrążenie, czyli tak, pierwszy z ostatnim słupkiem łączymy, podhaczam sobie po prostu, przeciągam nitkę i zaciskam. Przechodzimy do czwartego okrążenia, które jest okrążeniem ostatnim. No i tym razem sobie przeskakujemy po prostu oczkami ścisłymi. O, tak żeby się dostać na mostek. Proszę bardzo, już jestem na mostku i tutaj tak trzy oczka na pierwszy słupek, nawijam nitkę i dorabiam sobie jeszcze tutaj cztery słupki na mostku. Już mam trzy, cztery i pięć, czyli w sumie muszę mieć na motyw pięć słupków, na przejście pięć oczek, trzy, cztery, pięć, czyli łatwy wzór. Wracam na ten sam mostek i znowu wykonuję pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tak sobie po prostu działam.
Dookoła. pięć słupków, pięć oczek, pięć słupków. Nawijam nitkę i na kolejnym mostku dokładnie to samo. Czyli pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na przejście pięć oczek. Trzy, cztery, pięć. Nawijam nitkę, wracam na ten sam mostek i znowu pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O! I tak sobie działamy dookoła naszej pracy. Kończymy okrążenie. Ja już mam wykonane wszystkie motywy, czyli po prostu chwytamy sobie tutaj za pierwszy słupek, przeciągamy nitkę wiodącą, zaciskamy. No i już jest czas, aby obciąć tą nitkę. Przeciągamy sobie nitkę. Tak wygląda moja ukończona gwiazdka. Co trzeba zrobić? Yy, Można użyć ługi do usztywnienia. Yy, Kiedy usztywnimy, namoczymy dobrze w łudze, to można sobie przejechać wałkiem takim do ciasta, to, który zadziała nam jak magiel i ta gwiazdka będzie po prostu gładka, będzie fajnie wyglądała. Także taka prosta propozycja na wykorzystanie jakichś ostatnich po prostu resztek naszych włóczek, których już później nie mamy co z nimi zrobić, to myślę, że w ten sposób jak najbardziej można wykorzystać.